Dzień dobry, nazywam się Dawid Kukułka. Jestem reżyserem oraz autorem scenariusza tego projektu. Ten film to jest esencja tego zbiorowego cierpienia, które my wszyscy przeszliśmy, które doświadczyliśmy w większym bądź mniejszym stopniu, które przetworzyłem przez siebie i chcę wam pokazać w postaci tego filmu. Uważam, że wszyscy możemy się utożsamić z naszymi bohaterami, gdyż każdy to po prostu przeżył. Film jest o tym, co się dzieje, gdy widzimy przemoc, a na nią nie reagujemy. Wtedy ona eskaluje i doprowadza do życiowych dramatów. Chciałbym to pokazać jako przestrogę, aby każdy to zrozumiał.
Co jest z tym raportem? Muszę to mieć na teraz!
Nie mam jeszcze wszystkich danych. Zaraz je wprowadzę.
Kiedy?
Jeszcze chwilę.
Chwilę, człowieku, pracujesz tu pół roku, a dalej niczego nie potrafisz. Masz pecha, bo akurat mam tutaj twoją nową umowę o pracę.
Podpiszę ją, jak skończę, dobrze?
Jak skończę, masz minutę, żeby to zrobić, a jak nie, to odbierzesz to osobiście u dyrektora i wytłumaczysz mu, dlaczego tego nie odebrałeś ode mnie.
Już mam dane.
Proszę, pisz. Minuta. Dawaj. Dawaj, pospiesz się! Ale wiedziałem, że nie zdążysz.
Już. Cześć, nazywam się Kacper Chudzik. Gram Maćka. Postanowiłem wziąć udział w tym projekcie, ponieważ jest pewnego rodzaju przestrogą o tym, jak łatwo zniszczyć drugiego człowieka, jak łatwo dać swoje zaufanie w niewłaściwe ręce, które chcą nas jedynie wykorzystać. I tak naprawdę dlatego, że żeby zwrócić uwagę, że małe zachowania kształtują nas wewnątrz, nasze światy, nasze emocje i strach, tak jak w tym filmie, który prowadzi do różnych zdarzeń, nie zawsze przyjemnych.
Cześć, jestem Max Wicher i w naszym filmie gram jednego z pracowników. Do zagrania w filmie zainteresował mnie oczywiście scenariusz, który opowiada o dosyć ważnej kwestii, czyli o przemocy, jaka dzieje się między innymi w korporacjach. Ja sam jestem zwolennikiem rozmowy i uważam, że przemoc nigdy nie jest wyjściem. Przemoc rodzi po prostu przemoc.
Hejo, jestem Filip Wencel. Będę w naszym filmie grał rolę pracownika. I tak naprawdę do filmu zachęciła mnie tematyka. Tematyka mobbingu jest negatywnym tematem i uważam, że poruszenie tego tematu w jakim filmie jest o tyle wartościowe, że dajemy młodym osobom tak naprawdę spojrzenie na to, że w głąb, że niektóre takie rzeczy, na które pozwalamy sobie, na traktowanie, na które sobie pozwalamy, nie do końca jest takie, jak czasami sobie sami wyobrażamy, że jest.
Cześć, nazywam się Maja Pałecka i będę grać rolę Anny. Dlaczego się zgodziłam na ten projekt? Bo zjawisko, które pokazuję, nie tylko dzieje się w korporacjach, ale także w wielu innych placówkach, a jednak nie jest nic robione.
Dzień dobry, chciałbym się zapisać do terapeuty. Tak, potrzebuję pomocy. Jest coraz gorzej.
Sam w życiu doświadczyłem mobbingu i to wiele razy. A nie mówię tego jako jakiejś spowiedzi czy wyżalenia, bo zawsze miałem, jakby to nazwać, taki twardy kręgosłup, że ja wytrzymam wszystko, ale wydaje mi się, że nie ma sensu wytrzymywać wszystkiego i to jest taka cienka granica, kiedy jeszcze robimy dobrze, a kiedy już zaczynamy wchodzić w czyjąś wolność osobistą i zaczynamy sprawiać, że czuje się niedobrze.
Może za rok będę żywy!